Nasza współpraca z marką Colian dotyczyła brandu Wafle Familijne. W kampanii skupiliśmy się na odświeżeniu wizerunku familijnych i pokazaniu wafli jako idealnej przekąski towarzyszącej rodzinnemu oglądaniu filmów.
Nasza koncepcja komunikacji polegała na stworzeniu atrakcyjnych wizualnie digital stickersów oraz masek AR/VR. Digital stickersy to gify, animowane grafiki, które dedykowane są relacjom na Facebooku oraz Instagramie. Jest to interaktywna forma wizualnego dialogu z odbiorcą, która angażuje i budzi pozytywne reakcje. Nasza propozycja dla brandu Colian zakładała stworzenie maski z efektem czułka pod tytułem Którym waflem jesteś i zakładała stworzenie kreacji graficznych wafli jako znanych bohaterów filmowych. Do promocji wykorzystaliśmy m.in. influencerów czy Facebook Ads.
Ja ci nie będę streszczenia robić.
Masz coś na głowie.
Tematycznie sprawdzę, którym wafelkiem jestem. I przy okazji może co będziemy oglądać. <gasps> Wafelkowy czarodziej!
Wygenerowany ruch kierowaliśmy na specjalny landing page stworzony na portalu Filmweb. Kampania okazała się wielkim sukcesem. Liczba kliknięć 3 razy przekroczyła oczekiwane przez klienta KPI. W ustalonym budżecie liczbę wyświetleń reklamy przekroczyliśmy o 6 milionów.
Praca przy projekcie była świetną zabawą, jak pokazały statystyki, nie tylko dla nas, ale i dla użytkowników.
Sprawdźmy moją wafelkowość. Pyk.
Dobra, sprawdzamy, którym jestem dzisiaj wafelkiem familijne. O Boże, o Boże! To nie może być przypadek. Mega śmiesznie się złożyło, bo akurat dokładnie ten smak dzisiaj wybrałam w sklepie.